Hej, hej! Dzisiaj chciałabym porozmawiać kolejny raz o podświadomości w kontekście również zwierząt i o tym, dlaczego <clears throat> zwierzęta reagują inaczej niż ludzie i z czego to wynika. I między innymi dzisiaj o tym, że zwierzęta nie czują takiej niskiej samooceny, są pewne siebie, mają wysokie mniemanie o sobie, nie krytykują się jakoś tam wewnętrznie, nie mają prawdopodobnie wewnętrznego krytyka. A skąd to wiem? No z tego powodu, że zwierzętami również zajmuję się bardzo długi czas, zawsze mnie interesowały, całe życie otaczam się zwierzętami i w pracy zawodowej, i w życiu prywatnym. Również potrafię komunikować się ze zwierzętami na takich wyższych poziomach kwantowych, takich energetyczno, powiedziałabym, szamańskich wajbach. To również, jeżeli by kogoś bardziej interesowało, mogę to kiedyś rozwinąć. Już taki odcinek był, jak rozmawiam z komarami, to go zawsze przytaczam, ale być może jeszcze taki odcinek powstanie właśnie w tej serii. O co tu chodzi z tym, żeby głębiej się porozumieć tak naprawdę nie tylko ze zwierzętami, ale również ze wszystkim, co nas otacza, ale ze zwierzętami między innymi i jeżeli ktoś kocha zwierzęta, to warto również z nimi porozumiewać się nie tylko na takim naszym przyziemnym poziomie. Ale jeżeli chodzi o samoocenę, to tutaj bardziej chodzi mi o to, że zwierzęta nie krytykują siebie, nie mają niskiej samooceny. Dlaczego? Ponieważ zwierzęta nie były nauczone, nie wgrały im się takie schematy działania, takie przekonania, które mówiły, że coś z nimi jest nie tak. Zwyczajnie zwierzę się rodzi i zwierzę kontynuuje swoje życie, uczy się oczywiście od rodziców, uczy się, co jest bezpieczne, a co jest niebezpieczne. I nawet jeżeli się czegoś boi albo czegoś unika, to nie wynika z tego, że uważa, że jest jakieś niewystarczające, tylko z tego powodu, że zwyczajnie się tego boi w kontekście, że może stać mu się krzywda, co jest oczywiście naturalnym instynktem. Ludzie też go mają, no i powiedziałabym <laughs> nawet pozytywnym, bo wiadomo, że taki strach czy przed czymś, co może nam zagrażać, jest czymś oczywiście jak najbardziej pozytywnym. Jeżeli oczywiście cokolwiek oceniamy, bo ja jestem przeciwniczką generalnie oceniania czegokolwiek, więc w sumie oceniania też nie oceniam, ale wiecie, o co chodzi. Natomiast jeżeli już mówić tak ogólnie, to tutaj jak najbardziej taka ochrona przed zagrożeniami, jako strach, lęk, że ucieczka, na przykład zamrożenie też czy atak są jednymi z objawów takich odpowiedzi na to, co im zagraża. Natomiast nie wychodzi to z takiego poczucia, że coś jest ze mną nie tak, że to ja jestem niewystarczający, że to ja powinienem mieć, osiągnąć coś takiego, co pozwoli mi budować swoją pewność siebie.
Zwierzęta mają tak jakby wgrane to poczucie, że są wystarczające takie, jakie są i są, jakie są i właściwie nawet nie muszą wiedzieć o tym, że są wystarczające, po prostu są i dalej już nie wchodzą w ten etap takiego krytykowania się, takiego porównywania się, nie mają takich społecznych, aż bardzo mocno zaawansowanych w tym sensie interakcji, które powodują wgranie się takich schematów, programów podświadomych, czy mechanizmów działania, czy nazwa tutaj nie ma takiego większego znaczenia, ale chodzi o to, że takich mechanizmów, które powodują to, że one czują się jakoś gorzej z tym, jakie są, z tym, co mają, z tym, co robią. No i przypuśćmy, patrząc na zwierzęta, najlepszym przykładem takiej ekstremalnej pewności siebie i dumy z siebie są oczywiście koty, które zawsze są stawiane, przeważnie są stawiane na takim miejscu i tak porównywane do takich królów życia i istot, które uważają, że im się wszystko należy z zasady takiej, że one zwyczajnie sobie są, istnieją i teraz sługo, przynieś mi wodę, wyczyść mi kuwetę, daj mi najlepsze jedzenie, ale to nie to jedzenie, co było wczoraj, albo nie takie dokładnie, tylko jakieś tam konkretne, one sobie żądają tego. I no mój pies też taki jest, właśnie tu gdzieś krąży, może do nas przyjdzie, kochany synuś mój, który też uważa, że wszystko mu się w życiu należy. Poszedł sobie, bo pewnie usłyszał i stwierdził, że nie będzie w tym brał udziału, bo to generalnie tutaj obnaża jego jakieś tam zachowania, ale oczywiście szanuję jego zdanie i szanuję jego postawę. Czasami bywa naprawdę bardzo mocno roszczeniowa, że tak to ujmę, że tak to powiem, u niektórych zwierząt, ale generalnie one uznają, że im się coś należy, a jeżeli są nieśmiałe, wycofane, no to dlatego, że czegoś się boją, czegoś się obawiają, coś im zaszkodziło i też wtedy tego unikają, ale nie unikają tego ze schematów polegających na tym, że ze mną coś jest nie tak, że ja nie zasługuję, tylko z takich schematów, że ja się czegoś obawiam, czyli zagrożenie. No i człowiek ma tutaj różne mechanizmy działania i oczywiście mamy wgrane też te zagrożeniowe, te takie pierwotne, że czegoś się boimy. Ale nasza podświadomość też właśnie instaluje takie blokady i schematy lęku w momentach, kiedy niekoniecznie coś nam zagraża koniecznie, tylko właśnie wgrane takie z kultury schematy na zasadzie, że jestem niewystarczający, że tego nie mam, tego nie potrafię, to mi się nie należy, tutaj nie jest perfekcyjnie, tam ktoś jest lepszy, tego typu programów nie mają.
No i dlaczego? Ponieważ my mamy dosyć mocno rozwiniętą kulturę, wiadomo, teraz jest jeszcze w dobie social mediów, no to jest dużo właśnie oceniania, też hejtowania, komentowania, tam opowiadania o sobie nawzajem i tak dalej, ale wcześniej jak nie było, też wiadomo, czy teraz też ludzie na żywo też o sobie do siebie mówią, no zwierzęta się tym raczej nie zajmują, żeby kogoś obgadywać i tak dalej. No cokolwiek ktoś zrobi, no to z różnych mechanizmów to wynika, czy zazdrość, zawiść czasami. Nie wszyscy są przychylnie nastawieni, niektórzy starają się, żeby poczuć się lepiej z własnych schematów jakichś lękowych, podcinać komuś skrzydła. Często w domach jest bardzo duża krytyka, na zasadzie już od dziecka, że coś nie jest idealnie, że coś nie jest tak, jak powinno być, że ocena nie taka, że jest piątka, ale mogła być szóstka, czy jest czwórka, a mogła być piątka. Nie dlatego, że rodzice chcą źle dla tego dziecka, czy opiekunowie, tylko zwyczajnie chcą, żeby było jak najlepsze i widzą w nim potencjał. Chcą, żeby, o kurde, myślą sobie, jakie zdolne dziecko, myślą tak sobie, jaki ono ma potencjał, trzeba je tutaj zmobilizować, podbić do działania, trzeba mu pokazać, że może więcej, trzeba je właśnie motywować i tak dalej, ale czasami za mocno tutaj ta motywacja wchodzi w takim negatywnym sensie, że właśnie dociskają, że musi być idealnie, musi być super ocena, czy właśnie jak nie będzie tych ocen, to coś się stanie, nie wiem, wylądujemy gdzieś, będziemy jakieś tam rowy kopać i tak dalej. No i oczywiście w pewnym sensie, w pewnych granicach może to działać dobrze, ale jeżeli jest tego za dużo, jest za mocno, to może wgrać się jako taki program właśnie lękowy, że jestem niewystarczający i dopiero jak, nie wiem, tam osiągnę jakieś wykształcenie, zdobędę jakąś konkretną pracę, zdobędę jakieś dobra, nie wiem, super auto, super dom, nie wiem, jakieś bogactwo, miliony i tak dalej, nie wiem, ileś tam lajków, w czym to można mierzyć, w zależności od człowieka, nie wiem, jakieś tam uznanie kogoś, czy znanego, czy nieznanego, czy z rodziny, czy nie z rodziny, to wtedy będę wystarczający, żeby być super i dlatego tą pewność siebie budują na tych zewnętrznych rzeczach, czyli co mam, właśnie ile zarabiam, jaką mam funkcję w pracy, czy nie w pracy, stanowisko, jakąś funkcję społeczną, czy właśnie jestem, czy mam rodzinę, jaką mam rodzinę, partnera, jakiego. No ogólnie różni ludzie w różnych rzeczach to mierzą. Perfekcyjne panie domu w tym, czy mają idealnie wysprzątany dom, idealnie zrobione ciasto i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy ma swoje, ja mogłabym powiedzieć tam, jakie mam tam zwierzęta, nie wiadomo jakieś tam też idealne czy coś, czy właśnie moje metody jakieś są najlepsze i tak dalej. No generalnie można sobie to oczywiście W swoich sukcesach i w swoich osiągnięciach w jakimś sensie jest oczywiście pewność siebie i buduje się na tym pewność siebie, ale ta prawdziwa, taka głęboka pewność siebie powinna płynąć ze środka, czyli że jestem wystarczający taki, jaki jestem, nawet jeżeli wtedy czegoś nie mam, się potknę, popełnię jakieś błędy, coś mi nie wyjdzie, zmienię drogę życiową, nie wiem, zmienię zdanie 3 razy, coś się zadzieje, bo w życiu jest różnie, to to nie powoduje, że nagle czuję się z tym beznadziejnie, że jestem beznadziejny, że coś jest ze mną nie tak, zaczyna się właśnie wewnętrzny krytyk i nakręcanie. Dlaczego zwierzęta tego nie mają? Bo one zostają właśnie w tym pierwotnym punkcie, w którym my również jesteśmy w momencie naszych narodzin. I jako maleńkie dziecko my widzimy, czujemy to, że jesteśmy wystarczający, dlatego nie mamy takiej jakiejś niskiej samooceny i dlatego przy uczeniu się pierwszych czynności jak chodzenie nie mamy jakichś takich pretensji do samych siebie, krytyki ani takich problemów, żeby przewrócić się 10 tysięcy razy i wstać 10 tysięcy razy, otrzepać się. No jak nas coś zaboli, to ewentualnie popłaczemy sobie chwilę z tego, że nas coś boli i tyle. I wstajemy, idziemy dalej, robimy to i nasza pewność siebie przez te upadki nie obniża się, bo jest cały czas na wysokim poziomie. Jestem pewny, tak jak kot, który kroczy dumnie i uznaje wszystkich zasługi. Ale tak samo jak i konie nie ścigają się ze sobą, że ja będę szybszy, no chyba że się bawią i tak dalej, jeden przed drugim ucieka, czy tak samo jak psy, no jakoś tam rywalizują czasami, ale nie na zasadzie takiej, że jak ja będę wolniejszy, to teraz nagle poczuję się źle i będę siedział w kącie i się zamartwiał. Tylko ewentualnie no, ktoś szybciej dobiegnie do jakiegoś tam przysmaczka, smaczka, no to zje smaczka, no i kurczę, to następnym razem będę szybszy, czy zrobię to inną metodą, albo wydębię drugiego smaczka, jakby wymuszę drugiego smaczka, zrobię to inaczej. I nie mają czegoś takiego, tak jak małe dzieci właśnie, nie mają czegoś takiego, że się boją, że będą ocenione, że zaraz mi spadnie samoocena, że jestem beznadziejny, może to inni robią lepiej, że ja na to nie zasługuję. To wszystko są wgrane programy później, które się wgrywają, bo właśnie ktoś nas tam później skrytykował, czy właśnie nawet jako małe dziecko już to słyszeliśmy, nadmierną krytykę. Czy ktoś nas porównywał do rodzeństwa, czy do innych rówieśników, że ale Ala miała coś tam, a ty nie, a ktoś tam tak robi, a ktoś nie, ktoś ładniej śpiewa, ktoś projekt zrobił ładniej, nie wiem, nauczycielka w przedszkolu czy dalej w szkole. Ale również jak jesteśmy starsi, też te schematy się wgrywają. Oczywiście, jak zawsze mówię, najbardziej chłonny jest umysł dziecka, więc wtedy te programy masowo, burzowo wchodzą nam do głowy i tak nie za lekko z niej wychodzą, ale da się to zrobić. Da się to też przetransformować, ale jeżeli jesteśmy starsi, też cały czas nam się wgrywa, cały czas, no bo mamy jakiś zawód miłosny, no na przykład nam się wgra jakieś przekonanie, że my nie zasługujemy na miłość, że inni to mogą mieć rodzinę, a my nie, bo my jesteśmy jacyś, jacyś, jacyś. No i tutaj znowu zapętlanie. Albo nam się coś nie uda w pracy, nie wiem, albo zwolnieni zostaniemy, albo zwyczajnie się pomylimy, albo ta praca nam nie podejdzie, jakaś jedna z pierwszych, no to możemy się nabawić takiego przekonania i schematu, że jesteśmy już do niczego, albo że właśnie nam nie idzie, albo na przykład, że zarobki jakieś wyższe to nie dla nas, bo gdzieś nam coś biznesowo się noga podwinęła. No więc tutaj to są wgrane rzeczy. Trzeba o tym pamiętać, że to można usunąć, można z tym pracować, można to przetransformować, nawet w takiej pracy zwyczajnej, codziennej, na zasadzie pracy, nie pracy, zwyczajnie rozmowy ze sobą, żeby się starać mówić do siebie dobrze, mówić do siebie w sposób przyjazny, jak do najlepszego przyjaciela, jak do osoby, którą kochamy, bo się kochamy, prawda? Patrzeć sobie w oczy w lustrze i mówić, że się kochamy, że się podziwiamy, że jesteśmy z siebie dumni, że właśnie jesteśmy wystarczający i że będziemy po swojej stronie bez względu na to, co się wydarzy. I nawet takie samo programowanie siebie w pozytywny sposób, można to robić przed snem, gdzie podświadomość bardzo mocno wtedy słucha. Takie właśnie tylko zawierzyć temu, tak? Jeżeli mamy jakieś negatywne emocje, że jednak czujemy, że coś jest nie tak, to najpierw to wypłakać, może się wykrzyczeć, może trochę sobie sprawić przyjemność, czyli nie wiem, wyjść na spacer, zaczerpnąć świeżego powietrza, czy poczytać książkę, którą lubimy, czy chwilę pod kocem sobie poleżeć, no co kto lubi, co w kontakcie z ciałem mówi nam ciało, czego potrzebujemy. I jak to zrobimy, to wtedy starać się już na spokojnych emocjach jednak tłumaczyć sobie i mówić do siebie w sposób dobry. Oczywiście czasem są schematy w głowie takie, które i tak to blokują i bardzo ciężko nam jest to zrobić i przekonać swoją podświadomość i swój umysł do tego, że jesteśmy wystarczający, że jesteśmy wartościowi, że mamy to coś, że jesteśmy zdolni do wszystkiego, co sobie nie wymyślimy, że tak naprawdę możemy kreować więcej w życiu niż nam się wydaje, że jesteśmy kreatorami naszego wszechświata. Teraz podoba mi się taka koncepcja, którą już w wielu miejscach słyszałam, że właśnie a propos równoległych wszechświatów, nadświadomości, czy tak zwanego Boga, czy jak zwał, tak zwał, ale siły tej wyższej, że ona nam podrzuca jakieś tam możliwe scenariusze, a to my mamy możliwość później wybierania tych wariantów, które chcemy. Czyli nie mamy oczywiście na 100% nad wszystkim kontroli, ale jednak bardzo dużą moc kreacji, która powoduje to, że możemy dużo sobie wykreować. I tak samo z tymi schematami. Jeżeli tego słuchasz, to też pewnie nie bez powodu akurat na ten filmik trafiasz, który ma Ci może otworzyć oczy, że to wszystko jest do zmiany, że to nie jest tak, że jak ktoś ma tendencję do tak zwanej niskiej samooceny, to nie da się tego zmienić. I można się inspirować właśnie zwierzętami. Tak jak jest ten odcinek o zwierzętach, tak samo inspirujmy się zwierzętami. Zwierzę tak jak właśnie małe dziecko. Ono się nie poddaje, ono brnie do przodu. Jak się czegoś boi, to ma tego też oczywiście powód. Może mieć jakąś traumę, którą też No tutaj może trudniej nawet niż u człowieka czasem usunąć, bo nie jest to takie proste. Natomiast ma wynikający z czegoś lęk, co powoduje, że się boi na przykład mężczyzn, bo na przykład zostało skrzywdzone przez osobę, która właśnie była wysokim mężczyzną, no to się będzie bało na przykład takiego typu mężczyzn i też jest to taki schemat prosty wgrany. A my mamy <clears throat> mnóstwo bardziej skomplikowanych schematów, bo ktoś na nas źle spojrzał, bo ktoś coś powiedział i z tym można pracować i z tymi pierwotnymi, i z tymi właśnie bardziej skomplikowanymi. I właśnie w zależności od tego, jaki to jest schemat, czy to jest bardziej pierwotny do pracy bardziej z ciałem, czy bardziej taki właśnie już szczegółowy do jakiegoś przekonania schematu, ze wszystkim da się pracować. I możemy być jak koty, dumni z siebie i dbać o siebie, i pamiętać o sobie, i myśleć o sobie, i być jednocześnie takimi pięknymi istotami, dobrymi istotami. Więc to wszystko da się połączyć, możemy być dobrzy dla innych, a jednocześnie dobrzy dla siebie i kochać innych, i kochać siebie i wszystkich dookoła, bo jest to wykonalne. A wtedy zobaczysz, jak ta twoja energia popłynie, jak ta siła kreacji się wzmocni, jak to wszystko zacznie płynąć i układać się na twoją korzyść, to nawet sobie tego nie wyobrażasz. Także warto w pewnym momencie życia być jak zwierzę, a szczególnie jak kot, który nie przejmuje się niczym i wcale nie uważa, że jak cokolwiek się tam pomyli albo skoczy na mebla w taki sposób, że i tak spadnie i się nie chwyci w danym momencie, czy się od czegoś odbije, albo się wystraszy ogórka, tak, to wtedy to nie jest wcale, on nie ma wcale jakichś żadnych tutaj problemów z tym, więc my też tak powinniśmy do tego podejść. Popełnimy błąd, dobra, to jest dla nas feedback, informacja zwrotna, trening, robimy coś inaczej, bierzemy coś inaczej. Jeżeli czegoś nie zrobimy, no to nie wiemy. Jak coś zrobimy, to dopiero wiemy, że coś można było inaczej, więc to jest dla nas tylko informacja zwrotna, a nie polega to na tym, że nasza samoocena musi spadać. Jeżeli samoocena i pewność siebie ze środka, ze źródła i z serca, to ona nie spada tak jak u zwierząt, jest taka pierwotna. Więc warto dojść do tej pierwotnej swojej pewności siebie, poczucia własnej wartości, takiej zwierzęcej, właśnie dziecięcej, instynktownej i zostać na tym poziomie właśnie tej pewności siebie, czyli wrócić do siebie, odrzucić pewne rzeczy. Dlatego też pewne niesłużące schematy. Dlatego też zazwyczaj praca z podświadomością czy rozmowa z podświadomością w takich sytuacjach nie polega na podnoszeniu sztucznie swojej pewności siebie, tylko na usuwaniu ewentualnych niepotrzebnych, szkodzących schematów, przekonań, jakichś takich rzeczy. I jeżeli usuniemy to wszystko, co nam przeszkadza i mówi nam, że jesteśmy niewystarczający, to dochodzimy do tej pierwotnej pewności siebie, wartości, Poczucia własnej wartości i sprawczości, którą mamy w sobie, którą wszyscy mają i nic nie trzeba ani na nowo odkrywać, ani niczego się na nowo uczyć, bo to wszystko jest w tobie. I tym pozytywnym akcentem kończę tą wypowiedź. Polecam też książkę Poszukaj w sobie. Nie pamiętam autora, bo jest to nazwisko dosyć trudne do zapamiętania, ale w razie czego, jak ktoś będzie zainteresowany, podeślę, tylko nie tak łatwo tą książkę zdobyć, ale w razie czego jakiś jeden egzemplarz mam do pożyczenia, która mnie ruszyła z całym moim samorozwojem od podstaw. To jest właśnie Poszukaj w sobie i zawsze to też powtarzam, że właśnie to, co jest tak naprawdę najbardziej wartościowe, jest w nas, tylko teraz sztuką jest tylko odkrycie tego, a w tym momencie, jeżeli mówimy w kontekście pewności siebie, sztuką jest usunięcie tych przeszkód, które powodują, że wmawiają nam, czy krytyków swoich wewnętrznych, którzy wmawiają nam, że coś jest z nami nie tak. Wszystko jest z nami tak i wtedy chce się żyć, chce się działać, chce się robić i ma się tą tak zwaną pewność siebie. Zapraszam oczywiście do obserwowania tego kanału, jeżeli interesują Cię takie tematy w pracy z podświadomością, ze zwierzętami, takie tematy właśnie czy szamanizmu, czy komunikacji kwantowej, tego typu sprawy właśnie mnie interesują. Także zapraszam i życzę wszystkiego dobrego i życzę wszystkim odszukania swojej wewnętrznej, pierwotnej pewności siebie. Trzymajcie się.